Hejka, hejka widzowie, witam serdecznie w sklepiku z 17 sierpnia, to bynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście na start przyjmuję 10 wspierających z kodzikiem zakrzak w sklepie, więc widzowie, jeżeli wy chcecie być u mnie w znajomych, to śmiało wpisujcie kodzik zakrzak do sklepu i zapraszajcie mnie do znajków, a może się uda, że was przyjmę na sklepiku. No i zobaczmy, co mamy dzisiaj w sklepie. Słuchajcie, mamy nowego skina, Deo, mamy również Aurę, mamy pajęczego rycerza, ale do tego zaraz przejdziemy. Teraz obczajmy sobie nowego skina, czyli Deo, pan Deo, pan astronauta. Powiedzieć wam szczerze, co mi się zdaje, nie wiem, czy wiecie, czy wtedy już graliście, ale w trzecim sezonie pierwszego rozdziału chapter był związany też z kosmosem. Jak wiecie, na mapę spadał meteoryt i były skiny też kosmonautów w karnecie bojowym w trzecim sezonie. I do czego nawiązuję? Zdaje mi się, że szykuje się jakiś powrót do tamtych czasów. Nie wiem jeszcze jaki, ale naprawdę w karnecie mamy lotnię meteorytową, mamy skina kosmonautki i teraz jest nowy skin Deo w sklepie, który jest kosmonautą i ma na plecach księżyc jakiś, taki w jakimś polu magnetycznym. No mega ciekawy skin. Oczywiście ma style, już wam je pokazuję. Mamy bez czapki, znaczy czapka, taki kask astronaucki bardziej, w kasku astronauckim i w takim kolorze jeszcze ziomek. Ja myślę, że w tym kolorze biały mi się bardziej podoba. Nie wiem, jak wy sądzicie, możecie napisać w komentarzu. No i tak to wygląda, a do niego mamy nową lotnię. Gwiezdny ścigacz, widzowie, gwiezdny ścigacz. Tak ona wygląda. Wydaje mi się, że nasza postać ma jedną nogę na tym lewym meteorycie, a drugą na tym prawym i że tak lecimy. Chyba że się tak trzymamy tego. Nie, jednak się trzymamy tego rękoma. To jest taka ciekawostka. Mamy też krajobraz domu. Krajobraz domu. Czyli krajobraz jakby księżyca? No ciekawe, jak to wygląda na innych broniach. Tak wygląda. Ej, nie no, ciekawy skin. Daje do myślenia na pewno, co będzie w tym czwartym sezonie. No i oczywiście idąc dalej, mamy tutaj naszą kochaną, znaczy najpierw mamy Zawadiakę, który ma dwa style. W ogóle te style są świetne do niego, tak moim zdaniem. No totalny kozak, totalny kozak. Fajną ma czapkę, fajną ma brodę. Wszystko fajne jest w tym skinie. No i mamy oczywiście naszą kochaną Aurę, którą każdy dosłownie chyba lubi. Dwa style, bo ostatnio dostała nowy. W sumie może nie tak ostatnio, ale dostała tak kilka miesięcy temu nowy styl. Kozacki, no co tu dużo mówić, aura w czapce takiej baseballówce i aura taka bardziej złodziejka w takiej czapce, wiecie, złodziejce. Takiej, wiecie, fajnej czapeczce. Nie no, ten skin jest ogólnie totalnym kozakiem, no i ja wam go polecam, ja go oceniam na 10 na 10, jeden z lepszych skinów za 800 w grze. Dalej mamy złoty łańcuch, w ogóle pozdrawiam, bo dostałem ten plecak dzisiaj, tylko że grałem akurat i otworzyłem gifta. I dziękuję koledze, który wysłał, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Mamy złotą kłódkę i diamentowe oczko. Taka gitara jakby.
No ciekawy kilof, ciekawy. No i mamy oczywiście Archanę, czyli panią pajączek tutaj. No tutaj fajny ma plecak całkiem, spoko ogólnie wygląda, ale mi się zdaje, że... Czekajcie, że <laughs> to jest to, na co wszyscy czekali. Ten skin jest o wiele lepszy niż Arcana. No skin Benjyfishy'ego mi się tak kojarzy, bo Benjyfishy nim długo grał. No kozacki jest ten skinek, drogi oczywiście, aczkolwiek jest totalnym, ale to totalnym kozakiem. Idąc dalej, mamy lotnie młode. Jak ktoś nie lubi pająków, na przykład ja, to nie polecam. Sieciołamacz, to jest fajny kill-off. Kozak kill-offik, mega, mega. W ogóle fajny ma dźwięk, tak swoją drogą. Sanctrum, Sanctrum, Sanctrum. Tutaj pan wampir, smoczy topór, kill-off od Wukonga, nie jestem pewien. Riley. No taka wiecie, no spoko, spoko. Grillowanko. <laughs> Fajnie ten krzak grilluje, patrzcie. Chłop mi ochotę na burgera zrobił normalnie. Zabawa. Brokacik. No i oczywiście cały set tutaj marvelowski. Dalej mamy naszą tutaj Harley Quinn, więc jak chcecie kupić, to dalej macie okazję. No ja się mega cieszę, że ona jest w sklepie, bo dużo osób ją kupuje i naprawdę fajnie, że Epic dodaje takie skiny, że ludzie chcą je kupować, a nie, że dodaje jakieś, nie wiem, syreny śliskie czy coś takiego. To mnie mega cieszy, że takie fajne skiny Epic zaczął dodawać do sklepu, że ja codziennie siedzę przed tym ekranem i myślę, kurde, kupić czy nie kupić. No i ostatecznie albo kupuję kill-off, albo coś. No mega się cieszę, że dalej ona jest, bo to jest kozacki skin, mega fajny. No i co widzowie, to tyle. No i pakiet Batmana, ale to chyba każdy wie. Mogę wam go tu w skrócie pokazać. Tu Batman, Batman, peleryna, peleryna, kill-off, lotnia. No i tyle widzowie. Oczywiście, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to kodzik w sklepie ZAKRZAK możecie wpisać. No i co? 10 osób dodaję na każdym sklepie, więc wspierających w sklepie dodaję. No i możecie wbić na ten odcinek jeszcze, co tu się wyświetla, bo w sumie całkiem spoko jest. No i widzimy się już widzowie w kolejnych odcineczkach. Ja wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego. Pozdro, cześć, cześć.